Siemaneczko wszystkim. Witajcie w kolejnym odcinku u zbieracza, poszukiwacza skarbów złomowych, u Jacka Recyklera. Co mamy? No mamy jakiś złomik, mamy jakieś skarby śmietnikowe. Po drodze widziałem fajną wystawkę, fajną, przynajmniej wydawała mi się być fajna. Jakieś takie elektrośmieci, ale tam było więcej drukarek niż czegoś fajnego, a chociaż też coś stamtąd zabrałem, to też zobaczycie. No i są fanty złomowe. Jest coś naprawdę, naprawdę, może powiedzmy, że bardzo fajnego. Dla mnie coś, co trafi do mojej kolekcji. Nie tutaj, trafi to pewnie do chaty. Przynajmniej na razie. Do zakonserwowania, do oczyszczenia. Tam ci, co widzieliście, <laughs> pewnie ktoś widział shorta, to pewnie się domyśla, co będzie. No ale co? No co? No przejdźmy do podsumowania. Zobaczmy, co tam mamy. Najpierw wam pokażę fanty śmietnikowe. Tak, nic specjalnego, ale coś zawsze coś. To, co wyszło <laughs> spod hasioka, to tam jakaś trochę elektroniki, wiecie, tablet niestety zbity, nie wiem, czy będzie widać, zbita szybka, ale go można sprzedać na Ekocenter. Ekocenter przyjmują takie rzeczy, nie ma to jakichś wielkich pieniędzy, ale wiecie, spod hasioka zawsze parę groszy. A jak ktoś chce się dowiedzieć, jak można sprzedać, to zawsze odsyłam do Gołąbka na kanał Gołąb Recykling. Tam się dowiecie tego dużo więcej, jak spakować, jak coś dalej. Coś takiego 4 razy, nie wiem, kartonik. W kartoniku była, w zasadzie jest taka płytka. To pójdzie też na sprzedaż, ja to jako karta tam rozszerzeń czy coś takiego. Jakieś kabelki z pozłacanymi końcówkami. To z pewnością wiem do kogo. No płytkę, gołąbek też płytkę sprzeda w Ekocenter. Można wszystko sprzedać naprawdę. Płytki, te dyski, nie, <laughs> może co ja gadam, dyski CD. CD to chyba po 50 czy 60 groszy, ale zawsze to jakiś grosz, wiecie, do kieszeni smartfona, jakiegoś Samsunga. Nie wiem dokładnie, co to jest, ale takie smartfony uszkodzone też można w Ekocenter sprzedać. Taka drobna elektronika. No tu myślałem, że będzie tablet, w zasadzie takie dwie sztuki. Dwie sztuki wziąłem. Jednego już skonfiskowała moja córeczka. Działa. Jedna i druga. Klawiatura na Bluetooth. Magnetyczna. Działa jak najbardziej. Wszystko jest z nią ok.
Nie wiem, czy ta działa. Ta też działa. Podświetlane. Wszystko działa. Połączyć z telefonem się czy z tabletem. Także tu fajna sprawa. Także powiedzmy, że się opłacało. To nie jest jeszcze koniec moich elektrośmieci. Same etui bardzo fajne. Taki ja jestem, wiecie. To co najciekawsze, taki wielki keyboard. Nie wiem, czy działa, nie sprawdzałem. Jest na 6 baterii dużych paluszków, ale wygląda, że jest w stanie, no kurczę, bardzo dobrym. Albo ktoś dbał, albo ktoś nie używał. Tak prawdę mówiąc, nie wiem, czy chcę go do domu. Tych zabawek grających jest multum. Ale to cóż, żyjemy w takich czasach, że dzieci mają wszystko. To, co by chciały, kiedyś wystarczył kij i felga od roweru do zabawy. Dzisiaj potrzeba cudów, niewidów, żeby dziecko było szczęśliwe. No niestety, takie mamy czasy. Jeśli będzie działać, coś tam się zagra, nie? Sprawdzimy w domu, a teraz przejdziemy do złomu. O, chociaż nie czujesz, a rymujesz. Zobaczymy, czy jest coś godnego uwagi. Myślę, że tak. Myślę, że tak. Wiadomo, u mnie to standardowo muszą być jakieś klucze, jakieś narzędzia, muszą jakieś nożyczki trafić tutaj na stół. Co tu jeszcze mamy? Stary cyrkiel ślusarski, no widać, że zgięty, ale to niekoniecznie do użytku. Na zasadzie do użytku gdzieś, wiecie, ludzie zbierają różne rzeczy, także dobra, nie było tematu. Kombinerki, obcęgi w zasadzie. Jak obcęgi. Mam bardzo fajną, bardzo fajną siekierę. Taką, jakby to powiedzieć, kształtem dość nietypową. To, że ubrudzona w farbie, to jej absolutnie nic nie przeszkadza. Jest to jakaś sygnatura. Kieliszek i opłatek, nie no, nie wiem dokładnie co to jest. Trochę ją tam gdzieś dzięcioł puknął, ale to nie szkodzi naprawdę do zrobienia jak najbardziej. Tym bardziej, że jest cała niepopękana. Musiało być też coś dla mnie, bo nie byłbym sobą, gdybym nie trafił pięknego, wielkiego przełącznika. To jest amelinium, także już mamy amelinium do odzysku. Tu będą piękne, piękne groszki, ja je tam widzę. Pewnie wy też już widzicie jednego. Robiłem takie już nie raz. To są stare przełączniki DDR. Tu są fajne groszki do odpalenia z mosiądzu. Widać tutaj oznaczenia DDR. Ale resztę, żeby wam pokazać, wrzucę was chyba na statyw. Tak będzie mi łatwiej.
Może i to nie będzie nic nadzwyczajnego, ale bo już dostrzegacie pewnie tarkę, tarę do prania. Ja je zawsze zabieram, leży ich u mnie już multum. Niech sobie leżą, przyjdzie wiosna, ludzie będą potrzebować do ogrodów, do ozdoby. Ja wiem, co mówię, także warto na złomie kupić, tym bardziej, że kupując taką tarę zapłacicie 5 zł czy 6. Także wiecie, warto, warto. Co tu mamy jeszcze? Piękną wiertarkę Celmy. Gdzieś tu jest tabliczka znamionowa. Jest Celma. Nie wiem, PRCB 10, coś takiego. Ja się nie znam, absolutnie nie znam. Nie będę sprawdzał, nawet nie będę podłączał, chociaż tu wygląda na to, że to wszystko działa. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie ma tylko wtyczki. Ale tą przyjemność sprawdzenia zostawię to komu innemu. No nie ma rączki. Mówię, przyjemność sprawdzenia zostawię komu innemu. Na razie poleży. Jeśli się zorganizuje więcej takich gadżetów, z pewnością trafi w odpowiednie ręce. No i co my tu jeszcze mamy? Dwie rzeczy. Pierwszym będzie tadam. Z tej strony może i wygląda jeszcze, powiedzmy, że super, ale z tej strony niestety już gruz. Dla jednych to jest, wiecie, kawałek złomu, dla innych to jest część historii. Mimo wszystko też część naszej historii. Przykrej, bo przykrej, ale to nie jest film historyczny, tylko złomowy. Chociaż powiem wam, że takie uszkodzenia też robią robotę. Dobra historia do tego jest mega. Tym bardziej, że powiedzmy, że jest jeszcze tu, wiecie, ta skóra w środku. No taki gadżet na półkę do odnowienia. Można z tego przerobić na lampy. Też widziałem lampy zrobione z takich nocników. No ja się cieszę, że go znalazłem. Zawsze chciałem wykopać, wiecie jak to jest, wykopać swój hełm, ale znaleźć na złomowisku to też jest fajnie. To jeszcze nie jest wszystko. Jeszcze jedna rzecz, której u mnie jeszcze nie widzieliście. Już się domyślacie, co to jest. Wiecie, w zasadzie maszyna do szycia. Frydom.
Łucznik. Gość, który ją oddawał na złom, mówił, że działa, na 100% działa, tylko nie ma do niej, mam na końcu języka, jak to powiedzieć, biedronia. Nie biedronia, tylko tego, wiecie, no, pedała, o. Nie ma pedała, <laughs> nie ma okablowania. A poza tym <laughs> jeszcze mam igły, kawałek spodni czy czego tam, skarpetki. Można na zimę sobie uszyć. Prydon Łucznik, zakłady metalowe. No fajna sprawa, moja mamusia kiedyś taką miała. Chyba nawet identyczną. Mam nadzieję, że znajdę tego, znajdę. Może kiedyś się trafi ten gej, pedał, kable i uda się podłączyć. Także ja co? Ja zadowolony z takich pierdołów, z takiego czegoś. No i jeszcze trochę elektroniki. Także wiecie, jeśli ten teges. No i co? Trzymajcie się. Do następnego. Hej.